Program zawiera treści odpowiednie dla widzów pełnoletnich oraz takie, które mogą zadowolić niektórych oglądających. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Siema, jestem Stolar. Dzisiaj jedziemy na Mazowsze do Płocka. Wszystko zaczęło się w 1947 roku, gdy w Płocku powstał klub sportowy Elektryczność, który w następnych latach występował jako Zrzeszenie Sportowe Ogniwo i Zrzeszenie Sportowe Sparta, powstałe z połączenia Zrzeszeń Spójni i Ogniwa. Zmiany statutowe i rozszerzenie opieki ze strony innych podmiotów spowodowały konieczność ustalenia nazwy klubu dającej satysfakcję wszystkim płocczanom i sponsorom. Ostatecznie ustalono, iż klub przystąpi do rundy rewanżowej sezonu 1955 jako KS Wisła Płock. Do początku lat 60. Wisła grała wyłącznie w rozgrywkach okręgowych. Pierwszy awans do trzeciej ligi drużyna wywalczyła w sezonie 1962-63, ale już po roku musiała się z nią pożegnać. W 1963 roku patronat nad Wisłą objęły Mazowieckie Zakłady Rafineryjne i Petrochemiczne i były partnerem klubu aż do 2010 roku, kiedy Wisła zaczęła przeżywać kryzys formy. Kolejnym ważnym wydarzeniem w dziejach klubu było objęcie w 1963 roku patronatu Mazowieckich Zakładów Rafineryjnych i Petrochemicznych w Płocku. Pełna nazwa klubu brzmiała wtedy Zakładowy Klub Sportowy Wisła Płock. W maju 1968 roku rozpoczęto u zbiegu ulic Gwardii Ludowej i Łukasiewicza budowę stadionu. W czerwcu 1973 roku w obecności 7 tysięcy widzów odbyło się uroczyste otwarcie nowego obiektu sportowego w Płocku. Rekord frekwencji na naszym stadionie padł 8 maja 1974 roku, kiedy to mecz reprezentacji Polski z holenderskim Twente Enschede oglądało około 27 tysięcy widzów. Na pierwszy sukces piłkarze klubu musieli czekać aż do 1980 roku, kiedy to po wielu latach spędzonych na boiskach niższych klas piłkarze Wisły awansowali do drugiej ligi i w latach 80. grali w niej przez kilka sezonów. 1 stycznia 1992 roku z woli sponsora klub przyjął nazwę ZKS Petrochemia Płock. Pamięć o Wiśle nigdy w społeczeństwie Płocka nie umarła, jednak na powrót do historycznej nazwy czekano aż 10 lat. 11 czerwca 1994 roku około 19 tysięcy widzów świętowało historyczny awans do pierwszej ligi, który przypieczętowano zwycięstwem 3-0 zespołu Grzegorza Wenerskiego nad Sząberkami Bytom.
Pierwszy sezon w Ekstraklasie to twarda, a często nawet bardzo brutalna rzeczywistość. Niestety mimo iż runda wiosenna była w wykonaniu naszych zawodników prowadzonych przez Huberta Kostkę wręcz znakomita, Petrochemia musiała opuścić pierwszą ligę. Po dwuletniej kwarantannie w drugiej lidze nastąpił powrót piłkarzy do elity, głównie dzięki znakomitej grze zespołu w rundzie jesiennej sezonu 96-97. Trener Leszek Harabasz potrafił zmotywować zespół, który pod jego wodzą gromił jesienią 1996 roku prawie każdego rywala. Niestety po raz drugi Petrochemia nie potrafiła się utrzymać w pierwszej lidze. Na trzeci awans klub czekał jeden sezon. W rozgrywkach 1999-2000 w Ekstraklasie wystartowało jako KS Petro Płock i pierwszy raz w historii nie spadła do drugiej ligi. W kolejnym sezonie grała już pod inną nazwą Orlen Płock. Zmieniła też klubowe barwy na biało-czerwone. Nie pomogło to zespołowi, który znów pożegnał się z pierwszą ligą. Rok 2002 to przede wszystkim powrót do historycznej nazwy Wisła Płock. Duża w tym zasługa prezesa Krzysztofa Dmoszyńskiego, który mając duże poparcie ze strony kibiców zdołał przekonać sponsora PKN Orlen do powrotu klubu do tradycyjnych barw i nazwy. Już w niebiesko-biało-niebieskich barwach piłkarze Wisły doszli do finału Pucharu Polski. Niestety mimo korzystnego rezultatu w pierwszym spotkaniu na boisku swej imienniczki z Krakowa, nafciarze nie dali rady pokonać ówczesnych mistrzów Polski i musieli zadowolić się srebrnym medalem Pucharu Polski. Początek sezonu 2003-2004 przyniósł płockim fanom lekki zawód, bo piłkarze w swoim debiucie na europejskiej arenie nie sprostali łotewskiemu FC Ventspils, dwukrotnie remisując 1-1 i 2-2. W sumie jednak sezon był bardzo udany, zakończony piątym miejscem w rozgrywkach Ligi Polskiej. Do tej pory największym sukcesem płocczan jest zwycięstwo w rozgrywkach o Puchar Polski w sezonie 2005-2006. W finałowym dwumeczu pokonali dwukrotnie Zagłębie Lubin 3-2 oraz 3-1. Kolejne trofeum płocczanie zdobyli 2 miesiące później. W Warszawie na stadionie Legii Wisła pokonała ówczesnego mistrza Polski Legię Warszawa, zdobywając Superpuchar Polski. W czerwcu 2007 roku doszło do historycznego wydarzenia. Ponad 40-letni właściciel klubu PKN Orlen oddał 100% udziału w spółce miasta Płock, pozostając jednocześnie jeszcze przez 3 lata sponsorem strategicznym. Nie powiódł się plan szybkiego powrotu piłkarzy do Ekstraklasy po spadku w czerwcu 2007 roku. Wręcz przeciwnie, klub, a zwłaszcza sekcja piłkarska zaczęła się staczać po równi pochyłej, lądując po 19 latach w czerwcu 2010 roku w trzeciej lidze. W okresie między czerwcem 2007 roku a czerwcem 2010 roku klubem zarządzało 6 prezesów, a zespół piłkarski prowadziło 8 trenerów, którzy nie zdołali przywrócić Wiśle Płock dawnego blasku. 22 czerwca 2012 roku trenerem został Marcin Kaczmarek. W sezonie 2014-2015 klub miał szansę awansować do Ekstraklasy, jednak drużyna z Niecieczy okazała się od nich lepsza. Niebiesko-biało-niebiescy zajęli wtedy trzecie miejsce. Klub i kibice po raz pierwszy od 6 lat uwierzyli w powrót drużyny na salony. I tak się stało.
20 maja 2016 roku Wisła Płock, pokonując Zawiszę Bydgoszcz 5-0, zapewniła sobie awans do Ekstraklasy, a trener Marcin Kaczmarek został najdłużej pracującym w historii trenerem Wisły Płock. Największym sukcesem Wisły Płock jest zwycięstwo w Pucharze Polski w sezonie 2005-2006 oraz zwycięstwo w Superpucharze Polski 2-1 z Legią Warszawa w 2006 roku. W 2008 roku juniorzy Wisły Płock zdobyli Mistrzostwo Polski. Z Wisły Płock w pierwszej reprezentacji Polski grało 6 zawodników. Najlepszym strzelcem dla zespołu z Płocka jest Ireneusz Jeleń, który strzelił 52 bramki. Natomiast najwięcej meczy dla nafciarzy rozegrał Bartłomiej Sielewski, było to 245 spotkań. Wisła Płock w najwyższej klasie rozgrywkowej gra 11 sezon. W tabeli wszechczasów Ekstraklasy jest sklasyfikowana na 29 miejscu. Stadion piłkarski Wisły zbudowany został w 1973 roku. W latach 70. na stadionie klubu ZKS Wisła często mecze sparingowe rozgrywała reprezentacja Polski w piłce nożnej. Od 30 marca 2004 roku stadion nosi imię Kazimierza Górskiego. Pojemność stadionu wynosi 10 978 miejsc siedzących, a rekordowa frekwencja miała miejsce jeszcze na starym obiekcie i wynosiła 27 tysięcy widzów w meczu Wisły z FC Twente Enschede. Na stadionie w Płocku reprezentacja grała dwukrotnie. W 2003 roku wygrała z Serbią i Czarnogórą 4-3, a w 2004 przegrała 0-1 z drużyną USA. Byłem na meczu Wisły Płock z Pogonią Szczecin, na miasto 120-tysięczne, gdzie bilety były chyba najtańsze w całej Ekstraklasie, bo kosztowały od 5 do 10 zł, a na trybunach tylko 2000 widzów. Stadion wymaga natychmiastowej przebudowy z tego względu, że na tle innych klubów po prostu widać, że nie zasługuje na Ekstraklasę. Jeżeli chodzi o kibiców i zaplecze klubu, to nie chcąc nikogo obrazić, powiem krótko, że takie nie istnieje. Przykro było patrzeć na brak wsparcia kibiców w trudnych momentach dla drużyny. Mam nadzieję, że się to jak najszybciej zmieni. Wisła Płock przegrała mecz z Pogonią 0-2, co daje naszej drużynie KS Stolary pierwszą porażkę i na tę chwilę po 13 kolejkach mamy bilans 6 zwycięstw, 6 remisów oraz jednej porażki. Bilans bramkowy wynosi 26 strzelonych do 13 straconych. Mając 24 punkty spadliśmy na drugie miejsce, tracąc jeden punkt do Lechii Gdańsk. Dzięki za obejrzenie do końca, zostawcie suba i dajcie lajka oraz nie zapomnijcie obserwować mnie na Facebooku i Instagramie. Na razie, cześć!